Cześć, witam was w filmie, gdzie ja i mój kolega będziemy pokazywać nasze świetne umiejętności grania na Hypixelu w Build Battle.
Tak.
Cześć!
Hej.
Dobra, idziemy na Build Battle. No w sumie już jesteśmy, dobra, chodź.
Ja jestem spocony.
No, bo ty tu zamulasz tego Build Battle. Aha, ale dużo ludzi. Bro, ale dużo ludzi. Dobra, to ja zeskipuję i po prostu widzimy się na ręce. A zaczęliśmy. Dobra, na co głosujemy? Na mysz, na tygrysa, na farmę.
Tak.
Aha, nie zdążyłem, Boże.
Dobra.
Dobra, no to czas się pobawić. Ja po prostu się z wełną pobawię, co nie?
Dobrze, ja myślę, żeby zrobić w terenie sobie tygrysy.
Mleczyq, a podłoga!
Zaraz.
Dobra. Ej, dobra, to jaką podłogę robimy?
Dziwny sposób na...
Taką, nie wiem. Aha, bo ja muszę ten, może... Nie, czekaj, jak jest mesa blok? A, po prostu wezmę sand. Dobra.
No.
Dobra, to po prostu trochę zaczniemy i zaraz będzie timelapsik szybki. Pyk, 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 pyk. Ej, nie, zły jest trochę. Czekaj, to ja wezmę zwykły piasek. Aha. Jak masz zamiar zrobić?
Ja tu robię drzewo.
Albo po prostu tak. Tradycyjnie.
No.
A to nie lepiej, żebyśmy posadzili drzewa?
Tak. No to zniszczę.
Jak mam tego... Jak mam zacząć? Czekaj, zrobię...
Robi.
Zrobię coś takiego. Nie no, nie, nie, nie. Ja potrzebuję jakiegoś... Jak ktoś z was chce udzielić mi tutoriala w budowaniu, to poproszę, dzięki.
No, a łapki?
Tak.
Nie no, co to jest?
Ej, a łapki?
Niskie bariery.
Ej, a łapki? Łapy.
Zaraz.
Może zrobimy może takiego siedzącego, on będzie łatwiejszy.
No właśnie chciałem, tylko że... Czekaj. Nie wiem, jak mam to zrobić?
Dobra, dobra, jesteśmy po timelapsie. I trzeba oceniać. Ale bomba! No nie no! No nie! To jest kot! Nie, nie zaliczam, daję ok. Nie no, daję. Nie no, okej. To jest kot, to jest kot, to jest kot.
To jest Garfield.
To jest kot, to jest kot, to jest kot.
Tak. To jest kot. To też jest kot.
No Ale fajny, ej, jaki słodki. Ale to jest kot.
To jest kwadrat.
Ja daję pół, bo to jest kot. O kurczę. To jest dobre. To jest dobre. To jest dobre.
Tak.
To miał być Garfield, to widzę.
Nie, to nie miał być Garfield.
Bro, to jest lis. To jest lis.
No dobra,
Nie oceniłem! A nie oceniłem, dobra. Co to? Pokaż mi, kotka. Nie.
Jakaś wiewiórka
No dobra, daję okej, daję okej, bo za tego drugiego.
czy...
On nie ma o... A nie, dobra, ma oczy. O, a to no.
Garfield,
Lepszy, fajne, w miarę.
Przyznam, że złe.
Ale nie ma naj... Bro. Bro.
To jest jakiś
To jest... Co to jest?
Nie, Jakiś.
O Jezu. Śnieg na pustyni?
Okropne.
To jest...
Nie.
A tu akurat pan jakiś kot?
O, no i to jest najlepsze, no!
<laughs>
Nie no, to jest bomba, to powinno być na pierwszym miejscu. Jedno zadanie jest takie.
No.
Co to jest? To jest panda! To jest jakaś panda!
Jakiś taki gruby.
Ej, nie przeczytałem tabliczki!
To jest hybryd.
Co to jest? Jest to za... Super pup.
Siki, siki i kupa.
Co to jest? Iwo, co to jest?
Chyba.
Co to jest?
<laughs> Zobaczmy.
Co to jest? My już powinniśmy lepsze...
Co to jest?
To jest ładne.
Buba, buba. Nie,
Jest spoko.
nie tutaj chwilę.
Dobra. Ale oczy. Okej. Daję to. My mieliśmy lepsze, więc daję to.
Larry the Tiger, Larry Tygrys.
<laughs>
<laughs>
Przestraszyłbym się czegoś takiego, jakbym to w nocy zobaczył. Czekaj! No chyba nie! Nie, nie, nie. Wychodzę, wychodzę, wychodzę! Dziewiąte miejsce!
Jak mi się- Nie, no to było przecież piękne, oni się nie znają.
Dobra, cięcie i widzimy się w następnej. Dobra, jesteśmy w nowej.
Kot, to...
No nawet nie zdążyłem zagłosować.
Zobaczyłem tylko kot i kot.
Kot, kot, kot. Aha, nie mogę.
Robimy takiego bruczusia.
<laughs>
Zróbmy po kilka kotów.
Next page.
<laughs>
Sprawdzamy główki. <gasps> Ale słodziak. Dogę.
Patrz.
Chyba kupeczki.
<laughs> Ten kot wygląda tak. Tak po prostu sobie.
No, dobra, jesteśmy po przerwie. Mamy naszą piękny rysunek. Nie. Co to jest? Ty, Dajek pupa. O kurczę, ej, to jest ładne.
Where nogi tylne. Where nogi tylne.
Co to jest?
<laughs> To jest niedźwiedź.
Nie no!
Niedźwiedź. Niedźwiedź.
Ty jesteś niedźwiedź.
To jest niedźwiedź, gdzie ogon?
O, to są nasi sąsiedzi piękni. Dla naszych sąsiadów dajemy zawsze super pup.
No. Gdzie ręce? Ale babyśki, o.
Yo!
Czemu tak?
Nie zdążyłem ocenić, co nie? Ej, to jest... Na okej zasługuję.
Babyki były.
Nie, jeden pup! Dobra. Przepraszam. Ej, tu się... Ej, to jest... Okej. A, no, o, no i to jest nasze, ja wam pokażę jeszcze szybko. Mamy moją mysz, ja sam robiłem autorsko. Mój kłębek wełny, autorsko też. Co to? Co to? Co to jest? Ej. Nie oceniłem, Boże, zapomniałem. No i znowu ci!
Też na nie.
No i znowu ci niszczyciele dobrej zabawy!
To jest królik. Myślałem, że to jest królik. No,
No, nie no, okej, to jest pixel art.
Zauważyłem już dziurę.
Ej, bo to jest pies, nie kot.
Tak.
To jest pies!
No.
No, wiedziałem. Nie, nie, no nie!
Dziewiąte. Dziewiąte miejsce.
No.
<laughs> Staw.
Co?
Staw. Mam pomysł, mam pomysł.
Ja.
Dobra, trzeba wykopać teraz to.
No.
Teraz trzeba to wodą ustawić. Wodą.
Water, water!
Water.
Nie wiem, robimy to po twojemu. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu, to jest nasze oczywiście. Dobra, może widzieliście. Ojej, oj. Dobra, i my mieliśmy najlepsze.
To nie jest nawet. Mimo to nie jest nawet staw, to są żaby. To są jakieś żaby. Okej, to jest po prostu skopiowane z gry. To jest copy-paste z gry po prostu.
To dosłownie tam World Edit na swoim świecie miał. I tutaj też. Nie żartuję.
Ta żaba nie nawiąże do tego, więc minusowy punkt. Stawik ładny.
Nie no, dobra jest, dobra.
Nie wiem, to jest piękne. To jest piękne.
Ale ładne.
Ładnie. Widać
<gasps> Nie, ale to jest ładne. No. Nie daję okej, bo to jest... Nie, no dobra.
Ja chciałem kaczki zrobić, ale nie mieliśmy tego.
Nie, no to jest... Nie, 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 nie.
Ja na to nie głosuję, a oni tu po prostu tutaj jakiś, nie wiem.
O, to jest nasze. A gdzie nasza
wyglądamy.
Tutaj tak,
ławka zniknęła?
nie wiem. Nie, takie ja zniszczyłem ten dolne, bo chciałem szybko wymienić, ale czasu już nie było. To jest złe.
Most nad stawem.
<laughs>
To jest morze, bratku.
To jest może widać po tej wysepce. Kopia z gry.
Co tu robi farma?
Nie wiem, jakiś copy paste. Chłop zrobił z jego survivala.
Ej, dobra, to jest fajne nawet. Ja mi się... Co to jest?
Nie pasuje. Nie pasuje, więc daję złe.
Ja, wieża jakaś. O, żaby. Ej, dobra, to jest taki fajny. Nawet.
To jest fajne, no nie no.
Nie! Chcielibyśmy zakończyć nasz film. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać?
Nie umieją oceniać ludzie.
No.
I to tyle.
Dobra, to ja jeszcze chciałem się z wami pożegnać. Powiedzieć, że jestem bardzo dobrym builderem w Minecraft. Więc jak chcecie, żebym zbudował wam jakieś miasto bardzo dobre, to zgłaszajcie się do mnie. No i to tyle.